Witajcie, chciałem Was poinformować, że w tę sobotę o godzinie siedemnastej odbędzie się kolejny stream, ale tym razem będziemy streamować Twierdzę Krzyżowiec dwa. Dokładnie. Nie jest to co prawda jeszcze pełna wersja gry, mamy dostęp do powiedzmy wersji demo.
Ty masz dostęp.
Co?
Ty masz dostęp.
No ja mam dostęp, nieważne. Tutaj jest niedźwiedź, jakby ktoś jeszcze się nie, nie domyślił. E, przywitaj się, niedźwiedziu.
Witam.
I w każdym razie pokażę Wam e, tę wersję demo. Jest to pojedynek jeden na jednego z kalifem. E, no, na tym streamie postaram się pokazać Wam wszystko, co będziecie chcieli. Będziecie pisać coś na czacie, to ja to postaram się Wam pokazać e, z każdej strony, jak to tylko będzie możliwe w, w tej dostępnej wersji. Tak więc przypominam raz jeszcze, w tę sobotę to będzie chyba siedemnastego maja, od godziny siedemnastej zaczynamy stream. Link do streamu jest w opisie i zobaczycie na własne oczy Twierdzę Krzyżowiec dwa.